Trzydziestu pięciu wędkarzy uczestniczyło w tegorocznych zawodach wędkarskich o Puchar Starosty Powiatu Dębickiego, które odbyły się na łowiskach T C Dębica przy Alejach Jana Pawła drugiego w Dębicy.
Bardzo cieszymy się, że po raz czwarty jako Starostwo Powiatowe możemy zorganizować e, zawody wędkarskie. Cieszymy się, że możemy propagować tak e, zacny sport i sposób spędzania wolnego czasu.
No nie dość, że rekreacja, to jeszcze jest, jest to kontakt między ludźmi, towarzyski. Także polecam wszystkim i szczególnie młodzieży. Zachęcamy do brania udziału w zawodach wędkarskich.
Zawody zorganizował Wydział Ochrony Środowiska, Gospodarki Wodnej, Rolnictwa i Leśnictwa w Starostwie Powiatowym przy współpracy z kołami Płoć, Gryf oraz Troć Polskiego Związku Wędkarskiego w Dębicy.
Wygląda na to, że taka potrzeba zdecydowanie istnieje, ponieważ jest pełne zaangażowanie w tym zakresie. No i myślę, że w przyszłości również będziemy takie zawody organizować.
W kategorii seniorów pierwsze miejsce w sektorze spławik zajął Jacek Matera, drugą lokatę zdobył Jakub Drożdż, natomiast trzecią Cyprian Gwóźdź. W sektorze feeder zwyciężył Mariusz Pisarz, który jednocześnie otrzymał Puchar Starosty za największy połów ważący ponad dziewięć kilogramów.
Super, fajnie, pierwszy raz tak coś jestem i pierwszy raz wygrałem.
Drugie miejsce wywalczył Krzysztof Rek, a na trzeciej pozycji uplasował się Robert Karaś. W kategorii juniorów niezłym wynikiem mógł pochwalić się Krystian Hebda z połowem ważącym ponad dwa kilogramy. Na wszystkich uczestników sportowej imprezy czekał poczęstunek. Zwycięzcy otrzymali nagrody i puchary ufundowane przez Powiat Dębicki.